Znaleźliśmy żelazo. Tak w ogóle to siema, bo włączyłem nagrywanie, zapomniałem się przywitać. Dźwięki z Minecraft, nie zwracajcie uwagi. Mamy 17 żelaza. Czyli za chwilę będziemy mieli. No w sumie już mamy wszystkie narzędzia, także ja mogę się stąd wykopać. Był odcinek 17-minutowy, w którym szukałem żelaza. Nie wrzuciłem go, bo był totalną porażką, tak. Nie wrzuciłem tego. Ale to już wrzucę, bo znaleźliśmy to żelazo. To było tak ciężko znalezienie żelaza jakiegokolwiek, nie? Że to jest jakiś hit, nie? Jak się stąd wykopuję w tym momencie. Mam dość Minecrafta. <sighs> Nie pytajcie mnie, co ja przeszedłem, bo to jest. Wykopuję się stąd. W ogóle nie wiem, czy ja trafię do mojej wioski. To jest też pytanie. Jak nie trafię, to też. Okej. Wykopujemy się. I czy my trafimy do wioski? Okej, jesteśmy w jakiejś wodzie. Dobra, zaraz na pewno tam. Tu jest drzewo. Trafimy raczej. Raczej myślę, że na spokojnie to jest gdzieś tu blisko. Albo i nie. Okej, mamy. Także jest dobrze. Ale coś mi się wydaje, że ta wioska nie była na wybrzeżach wody. Albo ja się mylę, jestem głupkiem, albo faktycznie mamy nową wioskę. Nie no, raczej nie, raczej to jest mało prawdopodobne. Skrzynki zostały ograbione, więc to jest ta skrzynka. Czy to jest ta. Musimy przepalić to. Tutaj sobie zamieszkamy. A nie, bo to jest villager. To tutaj. W największym domku. Piecyk postawimy. Drewno weźmiemy. Weźmiemy żelazo. Znalezione. O, tu jest już workbench, więc to jest ta wioska. Okej, dobra, znowu znaleźć to żelazo po prostu. Za to poświęcenie w tym Minecrafcie zostawcie mi suba i w ogóle łapkę, dzwoneczek, bo to bardzo mnie motywuje. Także no. Czekajcie, to. Póki co to się tutaj rozłożymy. Zrobimy sobie jakąś skrzynkę. Dobra. Jedyna, okej, jeden. Musimy jeszcze tutaj skopać, żeby zrobić sobie skrzynkę jakąkolwiek. Ja, co? Ktoś mi wbił do chaty? Czy mi się wydaje? Mam nadzieję, że mi się wydaje, bo. Nogów w dupie mieć nie będziesz. Ha. Wiem, że jestem nieśmieszny, ale nie mówcie mi tego. Dobra. Tam, tam, tam. A, łóżeczko sobie zaraz jeszcze wystawimy tutaj. Punktu odrodzenia nie muszę stawiać, bo i tak jak zginę, to się nie odrodzę. Tak, żarcik. Gdzie mam dać łóżko? Dobra, na górę sobie dam.
Tu. Git. Teraz sobie wstaję i sobie idę do łóżka spać. Dobra. Patyk. Okej, 8 dębowych. Okej, patyki to... Dobra, Boże, są żelazne itemy. O krok do przodu. Mały kroczek, ale jednak nie taki mały, jakby się mogło wydawać. Dla mnie to jest bardzo ogromny krok, bo przez większość, no przez jakieś pół godziny nie mogłem znaleźć żelaza, także... No, sami rozumiecie. Znaczy pewnie nie rozumiecie, ale... Ej, dużo jeszcze miejsca w tej skrzyni zostało. To. Tego nie będę chował, ale to nie, tego też nie. Gdzie dałem to? A, już wsadziłem, dobra. Zrobimy sobie tylko w sumie klatkę. Klatkę. Kola się skończyła niestety. No ale ten odcinek nie będzie mega długi. Taki na spontanie w sumie trochę. Bo jak znalazłem to żelazo, to się tak ucieszyłem, że stwierdzę, że odpalę nagrywanie. Aż. Także. No. 5. Jeszcze 3 się przepalają. W następnym odcinku już będzie szukanie diamentów. Mam dość żelaza? Czy ten typek tam dalej siedzi? Siedzi, dobra. Tak. <laughs> Dobra. 6, 7. O, idealnie na klatę będzie. Ale mam problem. Okej, dobra, przepali się. <laughs> Idealnie. Okej. Zrobiłem drzwi. Tam, tam, dobra. Kabum. Jesteśmy uzbrojeni. F5. <laughs> O, dobra. Niech to sobie tutaj stoi. Nasza chatka wygląda nawet nieźle. Boże święty, jak mnie to irytuje. Zaraz, chwila, bo... Ja muszę sobie ogarnąć te cięcia, bo co chwilę robię jakieś przerwy, cięcia i tak dalej. Zjem sobie jabłko. Ale nie mam tego poblindowanego. Mogę go rozwalić, ale... Dobra, w sumie daliśmy to żelazo, to był główny cel odcinka tak naprawdę. Zostawcie suba, łapkę, dzwoneczek. Pakiet całego widza, jak to się mawia. No i siema.